Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tomb Raidera.
Laro! Co się do diabła stało?
Idziemy dalej.
Ta burza nadeszła znikąd. Chmury po prostu otoczyły samolot.
Laro, posłuchaj. Widziałem stąd spadający samolot, więc pewnie jesteś niedaleko. Wracaj cała i zdrowa.
Dobrze. Ruszam.
Halo? Czemu nie możemy się ruszyć? A dobra, już możemy. <laughs> Spotkaj się z Rotem. No to znowu lecimy szukać Rota. Tylko że w sumie spadł gdzieś ten samolot w pobliżu chyba. O kurde. O nie. No, no, no. Gdzieś tu, gdzieś tu jest, a właśnie. To, co nas podtrzymywało. Jest! Mamy strzały z liną. Znaczy no w sumie samą linę, ale połączymy to i mamy strzały z liną, więc... Zarąbiście. Dobra, pokonamy ich sobie w ten sposób. Wszystko tutaj, co możemy, to sobie ściągniemy na dół. Halo! Nie, umrzemy! Nie, ja nie mogę pierwszy raz umrzeć. Ja nie mogę umrzeć w tej grze ani razu. Dlatego chyba lecimy stąd. Nie. Gdzie jest to? Aha, dobra, to jest tu. Czy to się rozwali? Miejmy nadzieję, że nie. Też mam taki karabin i co? O nie, został nam jeden, a mamy takiego loa, ale przysiągłem na początku chyba, że ani razu nie zginę w tej serii, więc podtrzymujemy to nadal! Miejmy nadzieję, że to wszyscy, proszę.
Musi być jakaś droga na górę.
Tak, to wszyscy. Juuu! Dobra, teraz ich sobie pozbieramy, co nam tam ciekawego dają. Widzę tutaj jeszcze punkty doświadczenia. Dobra. No ale sobie tam wrócę. Aha, tu możemy sobie to w sumie zepchnąć. Więc tak zrobimy. Halo! Dobra. Myślałem, że to zaraz nam z powrotem gdzieś tam odleci. Eee, to idziemy dalej. Tutaj możemy sobie wejść. Hyc, hyc. Mamy surowce i strzały. Aha. Nie potrzebujemy strzał, ale po prostu było tak blisko do zginięcia, nie! Już myślałem, że, że no po nas i, i tyle w sumie w temacie, ale, ale się udało, więc, więc fajnie. Miejmy nadzieję, że znowu nam gdzieś tu nie wyskoczą za sekundę. Zobaczymy, co tutaj jest do góry. Chyba nic, nic, oki. Aha, i teraz
Wygląda na dobry punkt do zaczepienia.
możemy sobie zrobić most linowy.
Po którym będziemy sobie mogli tak chodzić, więc spoko, fajnie. Tam do góry jest jakiś domek, ale to jest nieważne. Wejdziemy sobie do tego. Znowu strzały, których jak na razie nie potrzebujemy. Hmm, no to wchodzimy do jakiejś kopalni, czy, czy nie wiem co to jest. Aczkolwiek jakiś tunel. Wioska w górach, o kurde. A, Rot.
O, naprawdę się cieszę, że się ruszyłeś.
Ja też, dziewczyno.
W jednej chwili wszystko grało, a potem, potem przyszła ta burza, tak zupełnie znikąd.
To nie twoja wina, Laro.
Nie, to ja ich tu ściągnęłam, Roth.
Hej, znajdziemy inną drogę.
Mayday, mayday, tu drugi pilot Jessop z samolotu L sto siedemdziesiąt siedem A.
A drugi pilot. Halo? Halo, słyszysz mnie?
Jestem poważnie ranny i pilnie potrzebuję pomocy. Czy ktoś mnie słyszy?
Kapitanie Jessop, słyszy mnie pan?
Wystrzeliłem racę dymną, odbiór.
Cholera, nie słyszy mnie. Muszę się do niego dostać.
Nie.
Tam widać racę.
Mamy własnych ludzi na głowie. Musimy się przegrupować, jak tylko znajdą sam.
Przecież nie mogę go tam zostawić samego. On potrzebuje pomocy.
Czasami trzeba kogoś poświęcić, Laro. Nie sposób uratować wszystkich.
Dobrze wiem, co znaczy poświęcenie.
Nie. Wiesz, co to strata. Poświęcenie to twój własny wybór. Strata to wybór podjęty za ciebie.
Ja nie mogę wybrać dla niego śmierci, Roth.
Musimy przynajmniej spróbować go uratować. Już nawet jeżeli nam się nie uda, ale... Ale spróbujemy go uratować. Więc naszym celem jest ta niebieska raca. Więc idziemy do drugiego pilota.
Macie czysto.
Oj.
Pewnie masz rację, ale mamy rozkazy.
Trójka ludzi, trójka. Dobra, nie, już nie zdążę.
Zejdę na dół i dołączę do reszty przy samolocie. Wy dalej przeszukujcie ruiny.
O nie, zauważyli nas. Chociaż on nie zauważył. Dobra, też zauważył. Ale się kryjesz, ojeju. Po prostu, wow. Jestem z ciebie dumny i z twoich umiejętności po prostu wojowniczych.
Tam kto? Roth?
Słyszę cię, Reyes. Co się u was dzieje?
Przyszliśmy za grupą mężczyzn do jakiegoś miasta. To jest jakieś szaleństwo, Roth. Co oni tu robią do cholery?
Nie wiem i chyba nie chcę wiedzieć. Są jakieś ślady Sam albo Whitmana?
Jeszcze nie. Lara jest z tobą?
Tak. Zaraz będziemy schodzić z góry, żeby się z wami spotkać.
Dobrze. Spróbujemy podejść trochę bliżej. Trzymaj ten kanał otwarty.
Tu coś jeszcze było, ale nie chciałem im przerywać. Mm, relikt. Więc sobie weźmiemy, jak już widzimy centralnie przy nas.
To przypomina moździerz z tłuczkiem. Pewnie służyło do przy... W moździerzu są drobne kawałki kości.
Taki.
To lecimy dalej. Do tej racy. Przed siebie. <laughs> Aha, i możemy podpalać te pomniki. I to jest właśnie ta taka poboczna misja. No jak będziemy widzieć pomnik, na przykład tam widzimy po lewo, to w chynot lecimy. Dostaliśmy w ogóle y, dwie części łuku. Jedną przy walce z tym takim dużym człowiekiem, takim bossem jakby, można by powiedzieć. Chociaż to nie był w sumie boss. Tam byliśmy? Tak, my tutaj byliśmy na samym dole. Okej, to jest ta miejscówka. Rozumiem. Czyli na przykład tamtego już nie zapalimy, bo pominęliśmy, można by tak powiedzieć. Ale dobra, już nieważne. Zdobędziemy sobie te surowce. Zgubiłem się tak właściwie, moja orientacja w terenie jest po prostu niesamowita. Nie wiem, czy mam iść w tą stronę. Tak, dobra. No, lecimy do niebieskiego punktu, dobra, rozumiem. Czy ja tam mam zejść? Czy to jest na pewno bezpieczne? Nie chcę umrzeć. Dobra, zobaczymy. Najwyżej kiedyś się to weźmie. Aha, tutaj możemy sobie to wziąć. Więc tak zrobimy. I do części, do, do broni maszynowej też dostaliśmy coś. Coś tu było chyba. Tak, go skrzynka. Więc fajnie, teraz będziemy mieli chyba łuk refleksyjny, jak sobie pójdziemy do obozu i sobie ulepszymy. Tak mi się przynajmniej wydaje, z tego co pamiętam, to tak chyba było.
Ach, jest i flara.
No ale to jak, to jak znajdziemy obóz. No jest przed nami praktycznie, więc jeszcze chwilę i będziemy, będziemy obok celu. Tylko że tam jest jakiś pomnik dziwny. Myślałem, że spadnę, nieważne.
Chodź! Musimy wracać.
O, kurde.
Zamknij się i daj mi skończyć.
Już się obracał, już się obracał, masakra.
Potrzebna pomoc!
Kurde, nie. O nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Myślałem, że go też, yy, jakby to powiedzieć, wykończymy po cichu, lecz niestety się nie udało. Tutaj mamy jeszcze taką drugą osobną drogę. Pójdziemy sobie na razie nią, żeby właśnie te jakieś posągi czy coś w tym stylu sobie pozapalać. Hmm. Nie wiem, czy tam jest się po co pchać, ale dobra. Jolo. Nie, dobra. Jednak nie <laughs> robimy tego skrótami. Lepiej już sobie normalnie. Aha, to jest to. Dobra, rozumiem. Uuu, lala, byśmy spadli. Znaczy, no spadliśmy, ale wiecie o co chodzi. Tak na sam dół jakby. Nie kombinujmy, idziemy przed siebie. Czy jego przeszukaliśmy? Chyba tak.
Dobrze. Grobowiec w pobliżu. Tylko że fajnie by było, jakby był jakiś obóz w pobliżu, a nie grobowiec. To byśmy sobie ten łuk zrobili. Fajny. Czy my zdołamy tutaj przeskoczyć? O, widzę tutaj te jajka i właśnie one też są misją. Czy możemy zrobić to? Nie, nie, <laughs> dobra. Całkowicie nie. Dobra, chyba nie mamy za dużego wyjścia, musimy przeskoczyć tam. Chyba tak to miało wyglądać, nie mam pojęcia. Ale udało się. O, hello. Mhm. Teraz zbierzemy sobie te jajka, bo je było chyba trudno znaleźć, o ile dobrze pamiętam. Chociaż już w sumie znaleźliśmy dwa. O właśnie. Teraz skoczyć tu z powrotem. Pięknie. Jeden na pięć ukradzionych jaj. Teraz gdzie? Tutaj mamy tą notatkę. No i idziemy już w sumie do...
Ach, muszę się tam dostać.
do flary. O kurde. No ale mocno wieje, to co się dziwić. Szybko. Mamy tą ścianę na dole, więc jak będziemy spadać, to przynajmniej się złapiemy czekanem. Właśnie o tym mówię! Pięknie, udało się.
Kapitanie Jessop!
Czy coś tu jest? Są tylko te flary.
Gdzie on się podział?
No, oddalił się od flar i... Teraz musimy go szukać, no cóż. Tego już nie możemy zapalić, bo to jest już inna lokalizacja.
Hej, Laro, Roth powiedział nam o samolocie. Nie martw się, musi być inny sposób, żeby się stąd wydostać, nie?
Mam nadzieję. Widać jakieś ślady sam?
Zaprowadzili ją do jakiegoś starego japońskiego pałacu.
Już mi się to nie podoba.
Hej, wyluzuj. Na pewno tylko sobie zwiedzam.
Kiepski z ciebie kłamca, Alex. Uważaj tam na siebie. Powodzenia.
O, mamy obóz. Świetnie, fajnie. Łuk refleksyjny, tak! Mamy to. Coś możemy ulepszyć. Łuk. No to lecimy. A, Szybkostrzelność, ok. Czy coś jeszcze? Nie, nic więcej nie możemy ulepszyć. Zobaczymy, czy coś tu jest. Tak, jakieś surowce. Idziemy dalej. Przed siebie, <laughs> chociaż dużo tych surowców jakoś tutaj dają. Ale dobrze. To teraz mam rozumieć, że
Te ruiny są sprzed okresu Kofni.
szukamy Sam, tak? Nie, dobra, no szukamy nadal tego drugiego pilota, ale ogólnie jeszcze szukamy Sam. Czyli naszej koleżanki, bo nie widzieliśmy jej ani razu.
Pielgrzymka. Królowa. Czyżby Himiko?
O! Widać drugiego kapitana.
Niesamowite.
Lecimy go ratować, czy coś.
Kapitanie Jessop? O Boże!
Jak na dzieciaka przysporzyłaś mi sporo kłopotów, ale jesteś naiwna i przewidywalna! Zabić ją! Oni są Strażnicy! Są tutaj! Strażnicy są tu!
Okej. Czyli poza ludźmi są tutaj także jacyś strażnicy. Ale czego oni strzeżą, to we don't know. Trzeba uciekać z tego miejsca. Wstawaj i uciekamy. Szybko. Bo coś, coś... To miejsce widać, że nie jest zbytnio przyjazne.
Co tu się dzieje?
<laughs> Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Idziemy powolutku, po cichu. Chociaż te <laughs> części ciała tak nie, jakoś nam to utrudniają bardzo, więc... Ale udało się uciec. Miejmy nadzieję. Czy ten szczur się turlał? To są szczury? Aha, dobra, to są części ciała, nieważne. Myślałem, że te szczury się turlają. Ja pierdzielę. O, amunicja jakaś. Ale to chyba do strzelby, a my strzelby jeszcze nie mamy. Więc no. Co to jest za miejsce tak właściwie? Jesteśmy w jakiejś górze, pod jakimś budynku, pod budynkiem czy coś? We don't know. O, mamy strzelbę.
Mam nadzieję, że ciągle działa.
Spoko. Akurat co wspominałem.
Gdzieś tu jest. Słyszałem coś niżej.
Ja przeładujemy sobie.
Strażnicy ją zabiją. Spieprzajmy stąd, zanim nas znajdą.
Aha.
Matias niczego się nie dowie.
Nie musimy.
Szukają mnie.
Ano. Trochę ich zabiliśmy, nie można powiedzieć, że nie.
A, nie cierpię grobowców. Słoneczna Królowa i jej burzowa gwardia. Himiko, pierwsza Słoneczna Królowa. To naprawdę Yamatai. Ty naprawdę tu jesteś. I naprawdę martwa. To coś niesamowitego. Wygląda na jakiś rodzaj rytuału ognia. Rytuału ofiarnego. O, coś okropnego. Ale dlaczego ktoś spalił te kobiety? Wyprawa, pielgrzymka do... Czy to jest ten klasztor? Przelewanie wody. Ale po co?
Tu jesteś, królowo. Chwila. Przecież to nie jest przelewanie wody, tylko transfer mocy. To jest rytuał przejścia. W ten sposób wybierałaś swoją następczynię. O nie!
A, myślałem, że uciekamy, a jednak się bijemy. Dobra, amunicja. Teraz mamy strzelbę, to będzie trochę inaczej. O Jezu, przetrwał to. Jakim cudem? Kolejny, kolejny, nie! Specjalnie nawet blisko nich podchodzę, żeby... Bo ta strzelba widać, że... Ty chamie! Dobra, chyba wszyscy. Miejmy nadzieję, bo jakby... No, to mogło się źle skończyć. Prawie byśmy znowu umarli. Jakby... Nie fajnie. Dobra, czy już wszystko? Jeszcze weźmiemy sobie tą amunicję i widać, że mamy... Nie wiem, czy ja zabiłem go, czy ten stwór pierwszy był, nie wiem.
Co to u diabła jest?
Ale ktoś go zabił, albo ja, albo stwór. <laughs> Dobra, idziemy dalej. O, tutaj są jeszcze do przeszukania. Spoko. O.
Strażnicy się nią zajmą.
Obóz mamy. Wykorzystamy sobie punkt umiejętności. Wyostrzone zmysły do znajdowania w otoczeniu ukrytych przedmiotów. To mogłoby być spoko, ale jak na razie większa ilość amunicji, więcej punktów doświadczenia. Zabójczy cios czekanem. Kontra po uniku. To będzie dobra. Najlepsza opcja chyba jak na razie. Śmiercionośny unik. To będzie następne, co weźmiemy, bo no przyda się, przyda się. E, co tutaj? Bo ta strzelba coś, szybkostrzelność, albo to. Zmniejszenie odrzutu, nie, to niech będzie szybkostrzelność. I cóż. I to by było na tyle jak na razie. Widzimy się w następnym odcinku. Przypominam, że odcinki są co środę o godzinie dziesiątej. I cóż, miłego dnia, czy wieczoru, czy, czy czegokolwiek, o jakiejkolwiek porze to oglądacie. Do widzenia.